Cześć, z tej strony Krecik, witam was w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku z gry Five Nights at Freddy's Security Breach D L C Ruin pokażę wam e, te mm, zakończenia, których nie udało mi się pokazać na dwóch streamach, na których przechodziłem właśnie tą grę. E, więc zacznijmy od, e, od zakończeń, a później pokażę wam jeszcze jakieś easter eggi, które znalazłem. Ogólnie to, żeby odblokować to ten pierwszy, powiedzmy taki, no nie wiem, jakby to powiedzieć, to jest e, nazwane good ending, e, to trzeba odblokować, trzeba sprawdzić kamery w chapterze pierwszym, trzecim, piątym i siódmym. Na, na ekranie wam pokażę mniej więcej, gdzie to jest dokładnie. E, I wtedy się odblokowuje ten ending, jak e, już tego mimika, powiedzmy, uwalniamy, to wtedy to on trochę inaczej wygląda i też jest e, inne zakończenie całkowicie, więc zaraz wam to pokażę. O, i jak jesteśmy już tutaj w tym pomieszczeniu, to e, nie wiem, czy ten kadet jeszcze będzie działał, ale zabrałem te...
I am the Candy Cadet. Come get your candy here.
Właśnie, zebrałem te żetony, więc możemy też odsłuchać jego historii do końca.
I have candy all day, every day. Candy, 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 candy.
A nie, sorry, ja już to odsłuchałem, ale no to pokażę wam mniej więcej, co on tam e, mówi do końca.
Now I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement. The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep. One day, the monster stopped prowling and instead listened and learned the lullaby. The next day when mother went out to find food, the monster sang the lullaby from the basement. The little boy heard the lullaby and opened the door.
No dobra, jak już odsłuchaliśmy jego historii, to teraz idziemy tutaj, oczywiście w dół, cały czas niżej, jeszcze i niżej.
Oven.
Zostawiamy to i lecimy już tutaj z odblokowaniem tego. Okej, jeszcze niżej po schodach. E, tu ogólnie da się wskoczyć na tą półkę, jakoś mi się udało, ale tam nic nie ma. Nic tam nie znalazłem, więc... Okej, więc tutaj to się jakoś nie różni niczym. Jeszcze. Maska oczywiście. Wyłączamy protokoły bezpieczeństwa. Jest nasz przyjaciel zajączek.
Gregory! Gregory! You okay?
I w tym miejscu się zaczyna zabawa.
You saved me. You saved me.
Gregory? I... I'm Gregory. You're not Gregory. What are you?
I... I'm Gregory. I... I'm... Cassie! Get out of here! Run!
Jak możecie zauważyć, Mimik jest tutaj przebrany troszeczkę inaczej. Nie jest tym takim endoszkieletem, którym zawsze, tylko ma jakieś przebranie. Nie jestem pewien dokładnie, co to był za kostium, bo nie kojarzę go z wcześniejszych gier, więc
Cassie, can you hear me?
Is that really you?
możliwe, że to jest po prostu jakiś kostium z książek albo coś takiego, tak jak on tam został
I mean, really, really you.
Trying to reach you all night.
przedstawiony.
I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
Gregory Jajcarz nas tutaj oczywiście wkręca, że to nie on.
Thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Is there another option? You need to get out of there now.
How?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
No i jest i on. Nie wiem, to jest jakiś chyba lew przebrany. Dobra, więc my tu teraz uciekamy.
Go right.
Oczywiście w prawo, bo w lewo tam nic nie ma, taka ciekawostka. Zaraz nas zabije, jakbyśmy tam poszli.
Keep going.
Okej.
Go right, right!
Znowu w prawo.
Hurry!
Teraz już mamy latarkę, ale wcześniej się nam zepsuła, ale nadal nie działa. Ok. I teraz to przejście jest zasypane. E, to jest odblokowane przez te kamery, o których mówiłem wcześniej. Trzeba odzoomować po prostu na kamerach i kliknąć taką kamerę z, nie wiem, to jak bateria trochę wygląda. Ok, jesteśmy tu, naciskamy przycisk i inne zakończenie właśnie się odblokowało i zobaczcie sami. No więc to było to zakończenie. Później po tych napisach, z tego co wiem, to nic tam nie ma, nie jak w tym pierwszym, co, co jeszcze Roxy coś tam niby mówiła Cassie, więc e, to było to inne zakończenie. Teraz jeszcze wam pokażę, mm, powiedzmy, takie podzakończenie do tamtego. Więc załadujmy grę, chapter dziewiąty. E, no i jak uciekamy przed nim, to uciekamy tak samo do pewnego momentu. Później nie biegniemy dalej w prawo, tylko, e, tylko skręcamy w lewo i zakładamy maskę i wtedy jest kolejne zakończenie.
It's right behind you! Keep going!
Nie mam pojęcia jakby co ono symbolizuje, bo jest takie troszeczkę dziwne. Nie ma żadnej takiej cutscenki, ale zaraz zobaczycie sami.
Go right, right!
O, jak widzicie teraz te grzyby, to skręcamy w lewo.
Hurry!
Tu jest Fredbear, zakładamy maskę i to jest to zakończenie.
Yes, I'm okay. I found a spot to hide.
Gregor mówi, że wszystko spoko, znalazł miejsce, żeby się schować. Cassie tutaj oddycha chaotycznie, więc... E, no i leci muzyczka z Daycare. To jest właśnie to zakończenie i zaraz wam opowiem, co myślę, że ono może, powiedzmy, symbolizować. Więc ogólnie teraz e, rozdział siódmy. Jeżeli przypatrzymy się na tym, na te itemy, które tutaj zebraliśmy e, po drodze i zaraz e, musimy znaleźć... O, właśnie, jak jest e, maskotka A R Sana, to tutaj pisze, że, e, że, że Cassie bardzo dobrze się bawiła. Znaczy, to, tak mi się wydaje, że to są opisy Cassie, e, bo tutaj jak mamy mm, e, Roxy Toki, to mamy, że, że to jest ulubiony e, bohater, bohaterka w sumie. Więc jeżeli tutaj Pluszanka mówi, że, że najlepiej się bawiła w daycare i że nigdy nie spała lepiej też właśnie tą drzemkę, powiedzmy, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, w daycare. E, I na końcu tamtego endingu leciała muzyka z daycare, to moim zdaniem e, przez to, że tam było te, mm, te, te, te oddychanie takie, panically breathing, e, to myślę, że ten mimik ją tam dopadł po prostu, a przez to, że założyła maskę, to Helpy albo nie wiem, ten system Vanny pokazał jej jakieś takie, nie wiem, powiedzmy miłe wspomnienia, bo on tam mógł różne dziwne rzeczy robić, więc pewnie pewnie to miało coś wspólnego. Pokazał jej, nie wiem, jakieś coś, coś przyjemnego, żeby, nie wiem, jak ją ten mimik, nie wiem, rozszarpał czy coś, zabijał, czy cokolwiek tam robił. Eee, nie wiem, żeby jej ulżeć jakby, coś takiego. Eee, i, I to jest moja teoria taka, że ona tam po prostu zginęła w tym, jak się poszło do tego endingu, no bo tak naprawdę to była ślepa uliczka i no nie miała jak stamtąd uciec, a nie schowała się raczej za tym Fredbearem, bo, bo Mimik by ją tam znalazł. Eee, więc, więc no, taka moja teoria. Możecie się z nią zgadzać lub nie, ja tak uważam. Nie wiem, czy słusznie, ale okej. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym chciałem wam pokazać kolejną rzecz. E, a mianowicie, jeżeli zbierzecie sobie, chociaż to jeszcze u mnie nie działa, nie wiem jak, czy już to, chyba jeszcze tego nie spaczowali, ale jak e, zbierzecie sobie wszystkie te mapboty, które są w całej grze, tak wszystkie te dezaktywujecie tą maską, to powinno się odblokować tam zaraz na końcu przy tym Bowling Bowl, Bonnie Bowling, e, jakiś easter egg, zaraz wam pokażę. Tutaj jak mamy tą grupę e, D J, znaczy tych Music Manów, którzy tam sobie są. Tutaj jest mapbot. On powinien się teoretycznie pojawić, jeżeli dezaktywujemy wszystkie. No przez to, że ja wczytuję save'y, e, znaczy chaptery, to one się tak bugują, jak ja zakładam tą maskę. Ale okej, za tą ścianą tam jest coś, co chciałbym wam pokazać. Sobie w-, użyjemy moich magicznych mocy hakera i odpalimy konsolę. I włączymy, włączymy sobie mm, kamerę debugowania. I wlecimy sobie gdzieś tutaj. O, to dostajemy się do takiego miejsca. Ja mam tutaj po-, postaram się teleportować postać, żeby ją jak najlepiej tu było widać. Więc, em, użyjemy kolejnej. To jest, e, może w tym miejscu się nie da. Dobra, tutaj.
Okej. Więc jesteśmy tu, teleportowałem się przez tamtą ścianę, ona powinna się jakoś odblokować czy coś takiego. Jesteśmy w miejscu, w którym jest mój ukochany animatronik, czyli Bonnie, a mianowicie Glamrock Bonnie, który jest tutaj roztrzaskany o ścianę, nie wiadomo, co się z nim stało. Teorie były od pierwszej, e, od pierwszej części, że on został zabity przez e, Montiego, który chciał wejść w tą pierwotną czwórkę, powiedzmy, e, i grać, on tam gra chyba na gitarze, a jakby dowodem na to, że mogło się tak stać, no to są pazury tutaj w jego klacie. Roztrzaskaną ma, jak widzicie tutaj, e, kulę do kręgli o głowę, więc pra- prawdopodobnie możliwe, że jak był tutaj i coś reperował, to albo Monty, albo nie wiadomo, co się z nim stało, e, walnęło, nie wiem, powiedzmy go tutaj o ścianę, roztrzaskało mu o głowę tą kulę, żeby go znokautować, a później rozerwało mu klatkę piersiową i zepsuło możliwe ten endoszkielet. I ciekawostka, on ma tutaj zapalone oczy, ale jak my... Nie wiem, czy to będzie niestety... Tak, no niestety to nie działa e, u mnie, bo wczytałem save'a i już to nie działa, ale te mapboty, jak się pierwszy raz tutaj pojawicie, e, one są aktywowane. Ja już je dezaktywowałem, bo wcześniej to sobie testowałem. I jak wyłączy się każdego z tego mapbota, e, znaczy, przepraszam bardzo, to nie jest mapbot, tylko wet floor bot. E, cały czas się mylę, ale jak wyłączycie sobie każdego z tego, e, z tego robota, to te oczy mu gasną. Nie wiem, co to dokładnie ma znaczyć, ale po prostu taki detal, że te oczy już mu się nie świecą, więc możliwe, że on jeszcze jakoś tam w małym stopniu funkcjonuje, nie wiem, może jakiś bank pamięci albo coś, te oczy, albo nie wiem, one w ogóle nie wiadomo, co też z nimi jest, czy one e, mają nas tu zwabić, czy coś, no ale nieważne, tak to to wygląda. Jest tutaj Glamrock Bonnie rozwalony, więc taki easter egg. E, no i przez to, że <laughs> bardzo długo się tutaj męczyłem, żeby te wszystkie, no bo tak, trzeba przez całą grę przelecieć i każdego tego robocika wyłączyć, nie? E, więc przez to, że nie chciało mi się tego robić normalnie, użyłem takiej, e, takiej aplikacji zewnętrznej, e, takiego launchera, nazywa się WeMod. E, i on pozwala, o tutaj wychodzimy sobie w tym miejscu, i on pozwala wczytywać tak jakby mody do gry. Jak na przykład naciśniemy sobie F jeden, bo to są przypisane, to mam nielimitowane tam staminę, nie? Widzicie, ten pasek nie spada, no i to było bardzo przydatne. Albo F dwa i w tym momencie mam super speed, więc jeżeli byście chcieli sobie to po, posprawdzać, to do różnych aplikacji jest. To możecie sobie pobrać, będziecie mieć link w opisie i też do tego, do tego, co ja tutaj właśnie robiłem, czyli czyli konsoli. To jest też kolejna aplikacja, która się nazywa mianowicie Universal Unreal Engine cztery Unlocker. E, I pozwala wpisywać różne komendy, tak na przykład jak ja e, tą de- kamerę debugowania włączyłem, e, no to w tym momencie tutaj jest gdzieś moja postać, nie? Bo tutaj się świeci, no ja mogę sobie latać przez wszystkie obiekty, patrzeć na Music Many i one mnie nie zabiją. E, Jeżeli jeszcze raz piszę tą komendę, no to wraca do, do, do normy, a jakbyście chcieli sobie też, nie wiem, przyskipować, powiedzmy coś, fragment, nie wiem, chcecie iść gdzieś za drzwi, coś takiego, to wpisujecie sobie tą kamerę debugowania, lecicie powiedzmy sobie tutaj, później komenda teleport player to debug camera, to teleportuje w miejsce, gdzie się patrzy debug camera i jesteście w tym miejscu, nie? No i tak sobie możecie testować, co jest w tej grze ciekawego. No więc to chyba byłoby na tyle, tak naprawdę. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o moich teoriach albo ogólnie co myślicie o grze, bo moim zdaniem fajna. Przez to, że była taka trochę liniowa rozgrywka, czyli nie było tego otwartego świata, to przyjemniej mi się trochę wgrało, bo nie, nie musiałem latać po całej ten, całej placówce, ale wiem, że niektórym osobom się to właśnie nie podobało, że to, że to tak e, cały czas się w jedną stronę szło i nie mogło sobie nic poeksplorować. To tak naprawdę jest chyba ten etap, który ma taki największy, powiedzmy, otwartą mapę i najwięcej tutaj trzeba pobiegać sobie. Więc e, no, to byłoby na tyle. Do usłyszenia w następnych odcinkach i cześć.